Witajcie kochani, Małgorzata Leszczyńska. Dzisiaj przygotowałam dla Was z jednej strony bardzo proste ćwiczenie. Dla niektórych wydaje się bardzo trudne. Jak to jest z tym ukochaniem siebie? Kiedy tak naprawdę kochasz siebie? Pomyśl o tym teraz. Kiedy masz świadectwo tego, że rzeczywiście siebie naprawdę kochasz? Często słyszę z osobami, które z, roz-, z którymi rozmawiam, e, mówią, ale ja kocham siebie. Po czym zaczynają narzekać na innych, mówić e, o sobie, ja siebie kocham, ale on powinien się zmienić. Jak to tak naprawdę jest, kiedy siebie kochasz? Jak reagujesz wtedy na inne osoby? Co myślisz o sobie i co myślisz o innych osobach? Jakie sobie stawiasz ograniczenia, albo czy w ogóle je stawiasz? Źródło naszego ukochania siebie bądź niekochania tkwi w dzieciństwie. I kiedy pracuję na sesjach indywidualnych i kiedy mamy spotkania z wewnętrznym dzieckiem, do których nieustannie zachęcam, to czasami jest tak, a dlaczego mam ją przytulić? On nie zasługuje na to, żeby go kochać. Te spotkania z wewnętrznym dzieckiem pokazują prawdę o tym, czy kochasz, czy nie kochasz siebie. Czasami są bardzo trudne, czasami okupione wieloma łzami, ale to są łzy oczyszczające. Łzy, które uruchamiają pewne uczucia wrażliwości, zrozumienia i nawet nie musisz tego nazywać, żeby wiedzieć, że ta miłość zaczyna płynąć. Źródło w naszym dzieciństwie. To, co otrzymaliśmy albo czego nie dostaliśmy od naszych rodziców, bo jak doskonale wiecie, mamy dwa problemy w życiu, mama i tata. To jest źródło naszych przekonań, naszych programów myślenia o sobie samym. Ale zawsze możemy to zmienić. Pamiętajcie, że to w nas jest siła, moc i umiejętność tworzenia nowej reakcji na to, co nam się przydarzyło i na to, co przed nami.
W moim odczuciu, w moich obserwacjach, kiedy kochamy siebie, mamy w sobie więcej spokoju, więcej akceptacji, więcej otwartości na innych i akceptowania ich. Nawet jeżeli nam się coś nie podoba, nawet jeżeli w naszym odczuciu wydarzyło się coś, co nam nie pasuje, albo czasem ocenimy daną osobę, to jednak mamy w sobie taki spokój i akceptację, okej, jest taka, jaka jest i ma do tego prawo. I oczywiście nie chodzi o to, że ze wszystkimi nagle się przyjaźnisz, wszystkich uwielbiasz i kochasz. Wybierasz osoby, z którymi chcesz być w bliskiej relacji. W tym zrozumieniu również pojawia się to uczucie, tej relacji już nie chcę. Z pełną akceptacją dla siebie, swojego wyboru, swojej decyzji i tej osoby, z którą rozluźniasz relację. I pewnie zauważyłaś, zauważyłeś w swoim rozwoju, w swojej zmianie, że niektóre relacje się kończą, przychodzą nowe. Czasami pojawia się pustka, którą wypełniasz swoimi praktykami, nową wizją siebie, pracą nad sobą, medytacjami. To piękne odczucie w nas samych, kiedy rano budzimy się i zaczynamy się do siebie uśmiechać tak szczerze, tak naprawdę. Z taką radością, jak fajnie, że Cię widzę, kiedy patrzę na siebie w lustrze. Kiedy zaczynam siebie doceniać, kiedy doceniam swoje talenty. Och, kochani, jak to było ze mną? Uczyłam się miłości. Często powtarzałam, że znam swoją wartość, a tak naprawdę jej nie znałam. Tak naprawdę chciałam znać, tak naprawdę chciałam to czuć, tylko mówiłam o tym. To jest też pewien etap naszego rozwoju, kiedy zaczynamy przyjmować pewne myśli i zaczynamy je głosić, ale jeszcze ich nie stosujemy. Miałam taki etap w swoim życiu. I kiedy tak naprawdę ukochałam siebie, zaczynałam siebie doceniać. Dzisiaj wiem, że mam sporo talentów. Niektórzy moi znajomi mówią, że jestem kobietą renesansu. Kiedyś byłam bardzo wymagająca w stosunku do siebie i do innych i uważałam, że skoro potrafię uszyć coś na maszynie, to każdy potrafi. Skoro ja potrafię, a przecież ja nic nie znaczę, to każdy to potrafi zrobić. To jest proste, bo ja nic nie znaczę.
I w wielu aspektach swojego życia, kiedy coś zrobiłam dobrze, wyjątkowo, to miałam podejście, że każdy to potrafi. Jeżeli ktoś mnie prosił o to, żebym coś dla niego zrobiła, bo umiem to robić, to byłam oburzona, że przecież sam to potrafi zrobić. Bo skoro ja to zrobiłam, a ja nic nie znaczę, to oznacza, że każdy potrafi to zrobić. Dzisiaj już wiem, że każdy z nas ma różne talenty. Że każdy z nas, doceniając siebie, docenia swoje talenty bez wymagania od innych, że też muszą to umieć. Bo dla innych dużą łatwością jest matematyka, uczenie się języków obcych, a dla innych pisanie, czy chociażby to, że możemy usiąść przed kamerą. Ostatnio pojawił się kurs na bazie książki i nauk Louise Hay, Praca z lustrem, ukochanie siebie. Nie wiem, czy trafiłeś, trafiłaś na, na ten kurs. Polecam. Polecam też książki Louise Hay. Jak pracować ze sobą, żeby siebie ukochać, bo to jest punkt wyjścia w naszym życiu. Ukochanie siebie. Dlatego proponuję Tobie teraz takie proste ćwiczenie. Jeżeli możesz wstać i podejść do lustra, to zrób to teraz. Jeżeli nie masz lustra do dyspozycji, to po prostu włącz aparat w swoim telefonie, obróć w swoją stronę i spójrz sobie w oczy. Ale tak naprawdę w oczy. Popatrz na siebie oczami, a oczy są zwierciadłem duszy. Spójrz trochę głębiej niż tylko na twarz, postać, uczesane bądź rozczochrane włosy, ogoloną bądź nieogoloną twarz, pomalowane oczy bądź zupełnie bez makijażu. Po prostu popatrz sobie w oczy, bez tej otoczki swojego ciała, ubioru. Popatrz sobie głęboko w oczy, tak naprawdę głęboko w oczy. Zobacz, kto tam jest. Czy jest tam lęk, czy pewność siebie, czy próba budowania swojej wartości. Czy jest tam niepewność przed jutrem? Czy jest tam obawa o siebie, o to, co będzie w moim życiu? Zobacz siebie tak naprawdę w swoich oczach. I bez względu na to, co się tam pojawia, czasem mogą popłynąć łzy, czasem może pojawić się szeroki uśmiech. Cieszę się, że jesteś.
a czasami nawet trudność ze spojrzeniem sobie w oczy. Mimo wszystko. Sprawdź, jak to działa na ciebie. I powiedz sobie w drugiej osobie: kocham cię, Krzyśku, Magdo, Asiu, Jacku. Kocham cię. I sprawdź, czy przychodzi to tobie z łatwością, czy jest opór. Patrząc sobie tak naprawdę głęboko w oczy. Kocham cię. Zobacz, co dzieje się w twoim ciele. Czy się rozluźnia, czy się napina? Czy pojawia się radość, czy lęk? Kocham i akceptuję ciebie. Patrząc sobie głęboko w oczy, powtórz teraz te dwa słowa. Kocham i akceptuję ciebie. Moniko, Tomku, Edyto. Kocham i akceptuję ciebie. Codzienna praktyka. Namawiam do tego nieustannie. Zarówno na sesjach indywidualnych, jak i na procesach transformacji, które dla wa-, dla Was przygotuję, są online. Jeżeli masz tą gotowość, żeby rzeczywiście zajrzeć głęboko w siebie, przyjrzeć się swoim programom, przekonaniom, a przede wszystkim zmienić je, aby się uśmiechać do siebie tak naprawdę, to zapraszam Cię. Opisy znajdziesz poniżej. A jeżeli chcesz i masz gotowość w sobie, aby pójść dalej i wspierać innych w ich procesach zmiany, zapraszam Cię na kursy hipnozy. Również informacje znajdują się poniżej. Kochani, życzę Wam pięknego ukochania siebie. To jest codzienna praca, jak mycie zębów. Czy wyobrażasz sobie, że pójdziesz spać bez umycia zębów? Czy wstając rano jest to Twoim naturalnym nawykiem? Życzę Ci tego, aby to kocham Cię, kocham i akceptuję Ciebie było tak samo naturalnym, codziennym nawykiem. Robię to od ponad siedmiu lat, może nawet już dłużej. I to jest codzienna radość. I nawet czasem jak wstaję, jestem czasem zła, czasem mam jakiegoś doła. I kiedy idę rano do łazienki, popatrzę na siebie i mówię, kocham Cię, Małgosiu. To nie zawsze. Pojawia się uśmiech. Czasem zwątpienie. Ale wtedy popatrzę jeszcze raz.
I mówię do skutku. Trzy, cztery razy. Kiedy to dotrze tu do serca. I kiedy w końcu popatrzę, no tak, no tak, no przecież Cię kocham. Kocham Cię, jak jesteś zła, jak jesteś smutna, jak czasem masz doła. Kocham Cię, jak jesteś rozczarowana, rozdrażniona. Kocham Cię, Małgosiu. I życzę Wam tego z całego serca, tej głębokiej pracy, odwagi popatrzenia sobie w oczy i odwagi ukochania i akceptacji siebie, bo jak kochamy i akceptujemy siebie, to kochamy i akceptujemy innych. Pozdrawiam Cię z miłością. Dziękuję, że jesteś.